Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skinka. Oczywiście zasady, tak jak zawsze widzowie, like, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie wbić w pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie 10% do wpłaty, więc serdecznie wszystkich zapraszam. No i na przykład mamy giveaway kont premium, zawsze sobie dołączcie, jeśli tego premiuma macie, bo wystarczy wpłacić 15 zł. Oczywiście z moim kodzikiem, pamiętajcie. No i jeszcze kilka dni trwa konkurs na AK-47, na AK-47 ASIIMOV, widzowie. Macie pierwszy link w opisie, tam sobie weźcie udział. No a my dzisiaj otworzymy sobie nowe skrzyneczki. Wszystkie przetestujemy, mamy 1700 zł, więc na spokojnie zacznijmy od skrzyneczki Winter Ice, razy 5, 30 zł. No i mamy na przykład takiego gucika Gamma Doppler. Byłby to naprawdę piękny drop, jakby się udało trafić, no ale wiadomo, procent na niego jest bardzo mały. Tutaj mamy 15 zł, będę sobie sprzedawał te itemki tańsze. No i widzowie, na końcu filmu jeszcze pojawi się losowanie na jednego blika z poprzedniego odcinka. Ta osoba, która wygra, napisze do mnie na Discordzie i dostanie bliczka. Tutaj znowu strata i jeszcze jeden blik pojawi się w komentarzu. Też możliwe, że dzisiaj, więc wbijajcie również na poprzednie filmy, no bo tam różne nagrody są rozdawane. Dobra, my tutaj, no nie, no skrzyneczka Winter Ice, totalnie, totalnie słabiutko. Lecimy dalej, Winter Confirmed. No i tutaj mamy naprawdę, naprawdę też spoko itemki. Jest koska, więc polujemy na nią. No 40 zł tutaj wydajemy. Zobaczymy, czy uda się coś fajnego trafić. Oczywiście łapeczkę w górę, widzowie, zostawiamy wszyscy w tym momencie. No i mam nadzieję, że będzie ich dużo. 36 zł tutaj. Z tego mamy, płacimy 4 dyszki, czyli no jesteśmy w plecy. Jakieś droższe itemki będę zostawiał. Na razie tych w sumie nie ma co, bo tutaj nic drogiego nie ma. Dobra, sprzedajemy. No jak na razie te tańsze skrzynki średnio, ale zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze troszkę tych skrzyneczek przed nami. No tutaj znowu sobiutko, więc zostawmy te tańsze skrzynki. Możecie mi napisać w komentarzu, czy wy otwieraliście już je, czy wam coś ciekawego poleciało. No przechodzimy do droższej Winter Bridge za 18 zł jedna. No i tu już mamy naprawdę porządne skinki. Wydajemy 9 dych za 5 takich skrzyneczek. No i co tutaj mamy? No tutaj na pewno nie zwróci. Na pewno nie zwróci, więc sprzedajmy. 48 ziko, no tutaj duża strata. No jak na razie te nowe skrzyneczki, widzowie, średnio, średnio, tak jak widzicie, jest średnio, ale mamy Jaguara, który sam skrzynkę zwróci, więc tu będzie kozacki profit, bo to jest Battle Skirt, ale StatTrak 220 zł. No i takie skinki, widzowie, to ja naprawdę szanuję. Takie dropy chcemy cały czas dostawać. Zobaczcie, w ogóle trzeci najdroższy skin w skrzynce trafiony, więc naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie. Skrzynka 18 ziko kosztuje, a taki drop, no naprawdę totalnie, totalnie oddało. Tu mamy 75, czyli strata, no i ostatnie 5 sobie otwórzmy.
Skrzyneczki Winter. No, taki slauterek jakby poleciał, no ale niestety nie leci. Ale jest AWP Elite Build, ona coś tam warta jest, 90 zł, czyli jesteśmy na zero, więc tą skrzynkę oceniam naprawdę bardzo dobrze. Lecimy do kolejnej Bloody Winter, 28,45, skrzynek już będzie mnie kosztowało 142 zł. Oczywiście pamiętajcie, że jak otwieracie nowe skrzynki, to dostajecie właśnie punkciki te, które w evencie możecie tutaj w Holy Moly wykorzystać, bo jeszcze 14 dni do końca, czyli 2 tygodnie. Więc opłaca się, widzowie, wpłacać z moim kodzikiem. Oj, tutaj zabrało sporo, tutaj bardzo, bardzo sporo zabrało. 7 dyszek dostajemy. Płacimy 142 zł. No, nie tak to miało wyglądać, widzowie, nie tak to miało wyglądać. Może tutaj lepiej. Tu będzie lepiej, bez redline, ale w słabym stanie, więc no 129. Znowu strata. No dajmy jeszcze jedną szansę. Jak znowu będzie strata, to przejdźmy już do tej najdroższej skrzynki. No bo nieładnie tak tracić pieniążki. No nie, no tutaj znowu będzie strata, widzowie. Znowu tutaj jest strata. I to taka spora, spora strata z nawiązką. No to przechodzimy. Skrzyneczka Winter Love razy 5, 320, 315 zł za otwarcie. No i tutaj już mamy naprawdę porządne itemki. Spróbujmy coś ciekawego trafić. No może jakaś kostka byłoby na pewno totalnie kozacko. No niestety, o Boże, o Boże, tu będzie ogromna strata. 118 ziko, czyli no dwie stówy w plecy. No musi coś oddać, musi coś oddać, jeśli chcemy odrobić. Tu jest zdecydowanie lepiej, ale czy to będzie profit? No właśnie, 242 ziko, oj, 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 no jak na razie. Ta skrzynka za 18 ziko najlepsza. Skrzynka za 18 ziko najlepsza, bo tutaj znowu jest totalna dupa. Tutaj jest totalna dupa, widzowie, no i będę miał jeszcze tylko na dwa otwarcia. No, <clears throat> powiem wam tak, liczyłem z tej skrzynki na coś zdecydowanie lepszego. Dobra, tu będzie profit, bo AWP Redline jest. Ale 3 złote profitu. 3 złote, widzowie, profitu. No nie, no tak to nie może wyglądać. Łącznie straciliśmy dużo więcej. Tu jest też ok, ale czy to będzie profit? No nie, no znaczy jest profit, ale 15 z jego profitu. No nie wygląda to zbyt dobrze. Nie wygląda to zbyt dobrze. Nie mamy też dużo pieniążków. Mamy 880 zł. O my gy. A nie, dobra, mamy 1000. Dobra, to zróbmy sobie tak, że weźmy 350 zł na razy 5 i dajmy na lewą stronę. Może akurat siądzie. Taki bajonecik byłby naprawdę piękny. No ale niestety nie dolatuje, widzowie. Niestety nie dolatuje. I trzeba zaryzykować. Będzie najwyżej bardzo krótki odcinek, ale dobra, jeszcze przed tym wejdźmy sobie do Holy Moly. I wejdźmy sobie do Holy Moly. Dosłownie i wrzućmy całe 11787. Wrzucamy. I czy dostaniemy coś drogiego? Czy w ogóle coś dostaniemy?
Okej, no jest skinek za dwie dyszki. No liczyłem na coś lepszego, tak szczerze wam powiem, widzowie. No ale dobra, zróbmy ostatni upgrade'ik, zaryzykujmy. Na razy dwa, najpierw, bo i tak będziemy w plecy. Lewa strona, no na poprzednim odcinku upgrade'y oddawały totalnie, teraz też, widzowie, siedzi pierwszy upgrade, Huntsman Knife Doppler za 1362 zł. I to jest bardzo dobra informacja, ponieważ już troszkę odbiliśmy. Jeśli siądzie upgrade'ik na razy dwa, Deagle Blaze, znowu lewa strona, to będziemy na plus. Proszę. Nie, już widzę, jak to się kręci. Już widzę, jak to się kręci. No i niestety, widzowie, w poprzednim odcinku oddawało totalnie wszystko na upgraderze. Dzisiaj się nie udało, no ale cóż, czasami też są takie odcinki. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.